Rafał Leszek, StockWatch kropka p l, zapraszam na nowy przegląd wydarzeń dotyczących polskiej giełdy papierów wartościowych. A dziś na łamach StockWatch opowiemy sobie o spółkach Orlen, Auto Partner, Echo Investment, Apator oraz Pharmena. I standardowo, jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami wideo, zapraszam do subskrypcji. Pierwsza połowa środowej sesji upłynęła na giełdzie w Warszawie, podobnie jak i na większości europejskich parkietów pod znakiem umiarkowanych wzrostów. Jednak jeszcze przed trzynastą indeks W I G dwadzieścia wrócił i przeszedł do defensywy. Wydarzeniem środy, ale też jednym z wydarzeń tygodnia jest wystąpienie szefa Fed Jerome Powella na forum Komisji do Spraw Usług Finansowych Izby Reprezentantów. Rozpocznie się ono o godzinie szesnastej polskiego czasu. Powell przedstawi półroczny raport Fed na temat polityki monetarnej, wygłosi przemówienie, a następnie odpowie na pytania kongresmenów. Można oczekiwać, że jego słowa będą stanowić ważny punkt odniesienia co do terminu pierwszej od lat obniżki stóp procentowych w U S A. Stąd mogą mieć porównywalny do samego posiedzenia Fed wpływ na globalne rynki akcji. O godzinie szesnastej zostanie również opublikowany raport JOLTS w sprawie wakatów w amerykańskiej gospodarce. Dziś też o stopach procentowych będzie decydowała Rada Polityki Pieniężnej. Będzie to pierwsze od kilku miesięcy posiedzenie, które wzbudzi nieco większe zainteresowanie. I to nie dlatego, że stopy mogą być zmienione, bo nie zostaną zmienione. Główna pozostanie na poziomie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Nikt co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Jednak podejmując dzisiejszą decyzję, Rada będzie dysponować nowymi prognozami inflacji i wzrostu gospodarczego w Polsce, więc teoretycznie może dojść do korekty sposobu komunikacji przyszłych decyzji Rady. A na to szczególnie wrażliwe będą banki notowane na G P W. Pojawienie się na horyzoncie jakiejś niewielkiej obniżki stóp procentowych w końcówce tego roku może zwiększyć presję na realizację zysku na bankach. A teraz przejdźmy do informacji o rynku giełdowym. Na G P W nastroje na wielu spółkach są iście szampańskie. W środę nowe rekordy wszechczasów ustalają między innymi w CyberFox, Comarch, N T R, Torpol, Vercom, Rainbow Tours czy X T B. A pełną i aktualną sp-, listę spółek znajdziecie na stronie głównej StockWatch. E, tutaj w zakładce Ciekawe statystyki można wybrać, em, opcję kurs spółki, który osiągnął historyczne maksimum. Dzięki temu będziecie na bieżąco z tymi wyszukiwaniami. Przejdźmy teraz do omówienia kilku spółek, które również znalazły się w centrum naszej uwagi. W pierwszych godzinach notowań na giełdzie najmocniej rósł kurs Orlenu, bo o ponad półtora procent i miało to też największy pozytywny wpływ na indeks blue chipów. Impulsem do zwyżki notowań Orlenu były wczorajsze informacje o wzroście w lutym marży rafineryjnej do siedemnastu i trzech dolara z niecałych czternastu w styczniu. Coraz lepiej też zaczyna się prezentować sytuacja na wykresie dziennym płockiej, e, spółki. Następnie, mm, e, można zauważyć, że Mamy wektorowe zatrzymanie spadków, następnie zwrot w górę w połączeniu z dzisiejszą zwyżką i powrotem powyżej sześćdziesięciu dwóch złotych, co może sugerować nawet zakończenie prawie dwutygodniowej realizacji zysków. A teraz o firmie, którą zanotował nasz skaner gorących spółek, mianowicie Auto Partner. Według wstępnych danych dystrybutor części samochodowych zanotował w lutym blisko trzysta czterdzieści milionów złotych przychodów ze sprzedaży, co oznacza wzrost o niemal trzydzieści trzy procent w skali roku. Skala poprawy zatem robi wrażenie, bo lutowy wynik okazał się wyższy nawet od rekordowego października z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli sezonowo najlepszego miesiąca w całym roku. Narastająco w styczniu, lutym bieżącego roku przychody grupy wzrosły o dwadzieścia siedem procent do ponad sześciuset pięćdziesięciu milionów złotych. Zestawiając to z oczekiwanym, zdecydowanym ożywieniem w polskiej gospodarce w tym roku i rosnącymi realnymi płacami Polaków, wydaje się, że akcje te nie tylko zakończyły ostatnią korektę, ale wkrótce ponownie zaatakują historyczne rekordy. Ciekawy ruch biznesowy wykonało Echo Investment. Kielecki deweloper inwestuje w budowę prywatnych akademików dla studentów w Polsce. Spółka we współpracy z Griffin Capital Partners i brytyjskim Signal Capital Partners chce w ciągu trzech do pięciu lat stworzyć zasób pięciu tysięcy łóżek przeznaczonych dla studentów. Echo będzie pełnić rolę głównego dewelopera, posiadając jednocześnie trzydzieści procent udziałów w joint venture. Jak powiedział prezes Echo Investment Niklas Lindberg, cytowany w materiale, nasza działalność w sektorze mieszkaniowym wciąż się rozwija. Dzięki przejęciu Archicom w segmencie mieszkań na sprzedaż grupa Echo Investment stała się jednym z największych deweloperów mieszkaniowych w Polsce. Dzięki Resi for Rent, gdzie posiadamy trzydzieści procent udziałów wraz z większościowym udziałowcem PIMCO i Griffin Capital Partners, jesteśmy również jednym z liderów rynku w segmencie P R S. Teraz mamy przyjemność ogłosić, że zgodnie z założeniami z trzeciego kwartału dwudziestego trzeciego wkraczamy do segmentu akademików, zarówno jako współinwestor, jak i deweloper z ambicją stworzenia wraz z naszymi partnerami wiodącego i zrównoważonego gracza na tym rynku. Bazując na doświadczeniu zdobytym podczas rozwoju platformy Resi for Rent, Echo Investment wniesie do przedsięwzięcia wewnętrzne kompetencje budowlane i deweloperskie w zakresie dostarczania komfortowych przestrzeni mieszkalnych. Naszym celem jest stworzenie co najmniej pięciu tysięcy miejsc dla studentów w ciągu najbliższych trzech do pięciu lat. Pierwsze z nich mają powstać w Warszawie i Krakowie i zgodnie z założonym planem zostaną udostępnione we wrześniu dwudziestego piątego roku. Te lokalizacje zostały już zabezpieczone, a my zidentyfikowaliśmy kolejne, które obecnie szczegółowo analizujemy. Dotyczą one między innymi lokalizacji w innych kluczowych ośrodkach akademickich, takich jak Wrocław, Trójmiasto czy Poznań. Będziemy traktować priorytetowo projekty wyróżniające się dostępnością, najwyższą jakością i zrównoważonym charakterem, a także bliskością uczelni.
Teraz kilka słów o grupie Apator, odnośnie której to w dziale analiz stockwatch kropka p l możecie znaleźć dostępne omówienie sprawozdania finansowego za czwarty kwartał dwudziestego trzeciego. Spółka od trzech lat ma problemy z osiąganiem satysfakcjonujących rezultatów i jak zaznacza Przemysław Staniszewski, analityk stockwatch kropka p l, żeby przypomnieć najlepszy rok wynikowy spółki, trzeba cofnąć się aż do dwa tysiące czternastego roku, gdy udało się przekroczyć sto milionów złotych zysku operacyjnego i osiągnąć osiemdziesiąt cztery miliony złotych zysku netto. Później już niestety grupa nie zbliżyła się do tych rezultatów, podobnie jak i do kursu na poziomie czterdziestu pięciu złotych, który osiągnęła w pierwszej połowie dwa tysiące piętnastego roku. Cała transformacja energetyczna, o której się w Polsce mówi, powinna firmie sprzyjać i napędzać jej wyniki. Jak komentuje Przemysław Staniszewski, sprzedaż w czwartym kwartale dwudziestego trzeciego roku wyniosła niecałe dwieście osiemdziesiąt pięć milionów złotych i oznacza to spadek rok do roku o ponad siedem procent. To słaby rezultat, choć pamiętajmy, że cały rok grupa zaliczyła na niewielkim, ale zauważalnym plusie ponad pięć procent. O ile do spadku w segmencie gazu można się było przyzwyczaić w poprzednich kwartałach, to w analizowanym kwartale swoje ujemne piętno odcisnął segment woda i ciepło. Ta linia biznesowa zaraportowała sprzedaż o prawie osiemnaście procent niższą niż w analogicznym okresie roku poprzedniego. W dalszej części analiz na naszym portale również znajdziesz omówienie między innymi dynamiki i struktury sprzedaży, kosztów operacyjnych, sprzedaży i rentowności poszczególnych segmentów biznesowych, do których to sprawdzenia serdecznie zapraszam. Link do artykułu w opisie filmu. Na sam koniec już informacja odnośnie Pharmeny. Producent leków jeszcze we wtorek po południu znalazł się w centrum uwagi za sprawą propozycji wypłaty rekordowo wysokiej dywidendy z zysków lat ubiegłych. Informacja ta w ostatnim czasie zelektryzowała kurs Pharmeny. Pharmena zwołała na trzeciego kwietnia walne, a w projektach uchwał zawarła propozycję przeznaczenia kwoty niemal dziewięć i pół miliona złotych niepodzielonych zysków z lat ubiegłych na dywidendę. Proponowana stawka na akcję to aż osiemdziesiąt pięć groszy. Względem poniedziałkowego kursu zamknięcia stopa dywidendy wynosi prawie dwanaście procent. Pharmena zaproponowała ustalenie dnia dywidendy na dziesiątego kwietnia, a wypłaty na dwudziestego czwartego. A odnośnie szczegółów dywidendy Pharmena S A mamy informację, jak dokładnie kształtowała się historia na stronie StockWatch i kiedy dokładnie była wypłacana. Dziękuję za sprawdzenie dzisiejszego materiału. Po więcej informacji na tematy G P W i nie tylko zapraszam na stockwatch kropka p l.